Wędrując ulicami Krakowa w wielkopostnej pielgrzymce pokutnej, przekroczyliśmy próg kolejnego kościoła stacyjnego. Czynimy to na wzór pierwszych wieków, gdy w Rzymie chrześcijanie wraz z papieżem odwiedzali świątynie związane z kultem męczenników. I oto w ten wieczór we wspólnocie Kościoła weszliśmy przez bramy Miłosierdzia do łagiewnickiego wieczernika, niosąc na swych ramionach problemy i swojego życia, które często mają kształt krzyża, a otaczani zawirowaniami świata, jak na to wskazuje miotany wichrami krzew, stajemy przed obliczem miłosiernego Jezusa, aby usłyszeć na nowo słowa: nie zazna ludzkość uspokojenia, dopokąd nie zwróci się z ufnością do miłosierdzia mojego. Jeszcze raz nad naszymi sercami zabrzmi boskie orędzie. Nie lękaj się niczego. Ja zawsze jestem z Tobą. I jeszcze raz szczerym sercem wraz z świętą Faustyną odpowiemy: Jezu, ufam Tobie. A wsparci opieką świętego Jana Pawła II mamy nadzieję znaleźć ukojenie od wszelkich niepokojów i lęków. Dlatego, siostry i bracia, z taką ufnością idziemy teraz do źródła miłosierdzia, do Eucharystii. Oto w naszym wielkopostnym pielgrzymowaniu, niemalże na progu Wielkiego Tygodnia, słowo przekazane w dzisiejszej liturgii pomaga nam odczytać na nowo dzieje naszej wiary. Słowo Boże uczy nas, jak pogłębiać swoją więź z Bogiem, aby przeżyć jak najlepiej czas misterium paschalnego, a więc tajemnicę męki, śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa, przeżyć owocnie misterium miłosierdzia Bożego.
Moi drodzy, historia narodu wybranego, o czym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, to jest również nasza historia. Odwołujemy się do przymierza zawartego wobec Boga z Abrahamem, bo aktualne są słowa Jemu przekazane. Oto moje przymierze z Tobą, przymierze, które zawieram pomiędzy mną a Tobą, będzie trwało wiecznie, abym mógł być Bogiem Twoim. Ty zaś i naród zachowujcie przymierze ze mną. A zatem to opowiadanie jest nie tylko opowiadaniem historycznym, ale urzeczywistnia się również i tutaj, bo i my jesteśmy ludem Bożym, wybranymi sługami Boga. Bóg pamięta o nas. Jesteśmy w objęciach Bożych. Jesteśmy zawsze obecni przed Bogiem, naszym Ojcem. A dzisiejsza Ewangelia uobecnia nam to wydarzenie, tak bardzo dramatyczne, bo Jezus również do nas mówi: zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Wypełnia się zatem przymierze dane Abrahamowi w sposób doskonały, bo Chrystusowe słowa są usilnym zaproszeniem do dania się Bogu, do wypełniania zawartego z Nim przymierza. Pan Jezus oczekuje naszego przyjęcia Jego nauki. Oczekuje naszego nawrócenia, zmiany naszego życia. A to może być nieraz i nieprzyjemne, a czasem bardzo bolesne, bo musimy wnikać w tajniki swojego serca, swojego sumienia. Ale nie możemy z tego powodu wątpić w wierność Boga, bo przymierze zostało zawarte na krzyżu Jezusa Chrystusa. I oto pozostanie ono niezniszczalne. I tego przymierza nie unieważni żaden grzech, żadna ludzka niewierność. Dlatego, siostry, bracia, Odnówmy swoją ufność i powróćmy do zobowiązań, jakie stawia przed nami Jezus. Jezus, miłość miłosierna. Kochani moi, na początku dzisiejszej Eucharystii zwracaliśmy się do Boga z prośbą o łaskę nawrócenia, aby okres pokuty odnowił nasze życie, aby Bóg w swoim miłosierdziu odnawiał przymierze swoim ludem. Mamy bowiem świadomość naszych grzechów, niedoskonałości. Tak często nie jesteśmy wierni przymierzu z Bogiem. Dlatego przybywamy tutaj, aby wołać o miłosierdzie Boże dla nas i całego świata, aby na nowo usłyszeć wołanie Jezusowe. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I każde spotkanie z żywym Bogiem, które teraz tutaj się dokonuje, z Jego Słowem, daje nam sposobność przemiany, nawrócenia. To przed laty tutaj padły słowa papieża Franciszka, który nawiedzał to święte miejsce. Mówił wtedy: Pan pragnie, abyśmy dzisiaj głębiej pojęli Jego wielkie miłosierdzie. Nie oddalajmy się od Jezusa. Nawet jeśli przez nasze grzechy czy błędy uważamy się za najgorszych. Bo On woli nas właśnie takimi, bo tak rozlewa się Jego miłosierdzie. Mówił to papież do młodych, ale jakże są słowa aktualne dla nas, tu wszystkich obecnych. I to odnowienie przymierza z Bogiem w sakramencie pokuty łączy się z nowym otwarciem na wołanie Pana Jezusa. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec jest miłosierny. Bo w miłosierdziu mamy dowód nieskończonej miłości Boga. On daje wszystko z siebie, zawsze za darmo i nie prosząc o nic w zamian. Przychodzi nam z pomocą, gdy Go wzywamy. I Boża pomoc sprawia, że potrafimy dostrzec Jego obecność i odczuć Jego bliskość.
I dotknięci Bożym współczuciem możemy również i my stawać się współczującymi dla wszystkich. Bo to Pan Jezus, któremu tak bardzo zależy na każdym człowieku, daje nam również dzisiaj na nowo to polecenie. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. A jak nas umiłował? Patrzmy na cenę, jaką zapłacił nasz brat Jezus Chrystus. Patrzmy na przebite ręce i nogi, na przebity bok, z którego wypłynęła krew i woda dla naszego i całego świata zbawienie. Dlatego Jezus ma prawo wzywać nas: bądźcie miłosierni, bo miłosierni miłosierdzia dostąpią. Drodzy moi, w naszym wielkopostnym pielgrzymowaniu, pragnąc odnowić przymierze wiary z Bogiem, aby pogłębić swoją więź z Jezusem, mamy coraz bardziej przekonywać się, że dla Jezusa miłość miłosierna, jak uczył nas papież Franciszek, ma twarz konkretnego człowieka. Miłość miłosierna Jezusa ma twarz konkretnego człowieka. Kierując się wiarą i czcią dla Jezusa, codziennie mamy okazję dotykać Go i świadczyć Mu miłość drugim człowieku. I od wypełnienia tego zadania zależy nasza wieczność. Chrystus Pan będzie nas sądził z miłości, z uczynków miłości. Dlatego na szlaku pielgrzymki pokuty w tym łagiewnickim kościele stacyjnym znajdujemy tę szczególną bramę miłosierdzia. Tak bardzo jasno ukazane są uczynki miłosierdzia, co do duszy, co do ciała. I wchodząc do tej świątyni, mamy okazję nie tylko zapoznać się z nimi, ale możemy obudzić nasze sumienia. Przyznajmy często uśpione w obliczu dramatu i ubóstwa. Umożliwi nam coraz głębsze wejście w serce Ewangelii, gdzie ubodzy są uprzywilejowani dla miłosiernego Boga.
I po mszy świętej będziemy wychodzić przez tę bramę. I trzeba nam popatrzeć, ażeby zaczerpnąć z tego źródła miłosierdzia, jakie tutaj na tym świętym miejscu przeżywamy. Popatrzmy na te uczynki miłosierdzia, co duszy, co do ciała. Bo propowiadanie Jezusa przedstawia tak bardzo konkretne uczynki, abyśmy mogli poznać, czy żyjemy jak Jego uczniowie, czy też nie. I w każdym z tych najmniejszych jest obecny sam Chrystus. Jego ciało staje się znów widoczne jako umęczone, poranione, ubiczowane, niedożywione, będące w ucieczce. Ciało Jezusa jest tak widoczne, abyśmy mogli je rozpoznać, dotknąć i przyjść z pomocą pełną troski i życzliwości, aż do ofiary z całego życia. Bo wciąż aktualne są słowa Pana Jezusa. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje daje za przyjaciół swoich. Siostry, bracia, zanim pójdziemy do ołtarza, wróćmy na chwilę do ostatnich zdań dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus potwierdza swoje bóstwo wobec wrogo nastawionych ludzi. I mówi: zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham się stał, ja jestem. Wyznał, że jest tym, który zawsze jest, a więc jest Bogiem. I co nastąpiło po tych słowach? Nastąpił dramat człowieka wobec świętości Boga. Bo co zrobili? Porwali kamienie, aby rzucić w niego. Czy ten dramat nie rozgrywa się również w naszej rzeczywistości? Czy dzisiaj też lecą kamienie na znaki Bożej obecności w kościołach? Dzisiaj również niszczy się krzyż, znak Bożej miłości.
Czy Jezus również, tak jak wtedy, ukrywa się i oddala od człowieka? Bo ten dramat człowieka wobec świętości Boga niestety trwa. Dlatego, siostry, bracia, wołajmy: Jezu, błagamy, nie ukrywaj się, nie odchodź i miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jezu, ufamy Tobie. Amen.